W pierwszej połowie 2021 roku opinia publiczna w Polsce została nagle skonfrontowana z ogromnym skandalem, który niemal z dnia na dzień zyskał miano jednej z najgłośniejszych afer politycznych ostatnich lat. Wszystko zaczęło się dosyć niepozornie, od publikacji prywatnej korespondencji jednego z członków rządu, Michała Dworczyka, początkowo jedynie na komunikatorze Telegram. Z czasem jednak wiadomości te, o charakterze nie tylko prywatnym, ale także ściśle służbowym, zaczęły pojawiać się na specjalnie utworzonej stronie internetowej. Choć sama skrzynka należała do ministra prywatnie, jej zawartość zawierała dziesiątki, a nawet setki wiadomości związanych z działaniami rządu, planowaniem decyzji politycznych czy ustaleniami między wysokimi urzędnikami. Z biegiem miesięcy okazało się, że atak nie ograniczył się jedynie do Dworczyka, włamywacze zyskali dostęp również do innych skrzynek należących do osób publicznych. Afera nie miała jednorazowego charakteru, ostatnie fale przecieków pojawiały się jeszcze w październiku 2024 roku, co jasno wskazywało na to, że osoby stojące za tym cyberatakiem planowały długofalową destabilizację poprzez stopniowe dawkowanie materiałów. Co ciekawe, mimo upływu lat i rozwoju technologii śledczej, tożsamość sprawców wciąż pozostaje zagadką. Choć formalnie już w czerwcu 2021 roku wszczęto śledztwo w tej sprawie, a sam Michał Dworczyk uzyskał status osoby pokrzywdzonej, to przez długi czas prokuratura działała w tej sprawie wyjątkowo. Dopiero po ponad 3 latach, jesienią 2024 roku, pojawiły się pierwsze akty oskarżenia wobec 3 osób, które miały rzekomo uzyskać dostęp do skrzynki ministra, jednak jak się okazało, ich działania miały miejsce dopiero po ujawnieniu afery, a śledczy nie znaleźli dowodów, że to właśnie one były odpowiedzialne za pierwotny wyciek i publikację materiałów. Co więcej, żadne ślady nie wiązały ich bezpośrednio z ujawnionymi w internecie treściami. Tajemnica tożsamości cyberprzestępców pozostaje więc nierozwiązana. Eksperci z renomowanej amerykańskiej firmy zajmującej się cyberbezpieczeństwem, Mandiant, przeanalizowali ślady cyfrowe i wskazali, że prowadzą one na Białoruś, a być może także do Rosji. Potwierdzają to także ustalenia dziennikarzy śledczych z OKO.press, którzy również odnaleźli tropy sugerujące zaangażowanie służb lub grup hakerskich z tamtych rejonów. Trzeba jednak zaznaczyć, że nie oznacza to automatycznie, iż to właśnie hakerzy z tych krajów dokonali fizycznego włamania. Nie wiadomo również, na jakim etapie, czy już po włamaniu, czy jeszcze wcześniej, mogły się w tę operację zaangażować białoruskie bądź rosyjskie służby wywiadowcze. Cała sytuacja przypominała raczej złożoną operację, być może inspirowaną lub wspieraną z zewnątrz, niż działanie przypadkowych cyberwłamywaczy. Zastanawiające jest też, dlaczego po tylu miesiącach i latach wciąż tak niewiele wiadomo o samym włamaniu. Odpowiedź może kryć się w drugim śledztwie, które ruszyło po zmianie ekipy rządzącej. W tym postępowaniu Michał Dworczyk ma już nie być tylko pokrzywdzonym, lecz podejrzanym, o ile Parlament Europejski zgodzi się na uchylenie jego immunitetu. W grę wchodzi bowiem odpowiedzialność za działania, które mogły przyczynić się do utrudnienia śledztwa.
Afera na dobre wybuchła 8 czerwca 2021 roku, gdy pojawiły się pierwsze informacje o wycieku. Już kolejnego dnia Agencja Bezpieczeństwa Wewnętrznego rozpoczęła działania, jej funkcjonariusze zapoznali się z zawartością skrzynki Dworczyka, korzystając z komputera w kancelarii prezesa Rady Ministrów. Wówczas nie zabezpieczono całej korespondencji, lecz jedynie wiadomości, które mogły mieć związek z phishingiem, czyli oszustwem mającym na celu wyłudzenie danych. Przy okazji funkcjonariusze zauważyli, że skrzynka zawierała aż 843 380 maili, to ogromna liczba, wskazująca na gromadzenie korespondencji przez długi okres bez jakiejkolwiek archiwizacji. 10 czerwca prokuratura okręgowa w Warszawie oficjalnie wszczęła śledztwo. Co ciekawe, tego samego dnia skrzynka ministra wciąż była aktywna i, jak wynika ze śledztwa, ktoś z niej rozsyłał obraźliwe wiadomości, najpewniej próbując skompromitować jej właściciela. W tym samym czasie Michał Dworczyk, jak podają śledczy, miał poprosić nieznaną z nazwiska osobę o stworzenie kopii zapasowej skrzynki oraz, co bardzo istotne, usunięcie wszystkich danych z poziomu przeglądarki. Decyzja ta miała, według jego późniejszych słów, wynikać z niemożności odzyskania kontroli nad skrzynką przez informatyków i funkcjonariuszy. Dworczyk w 2024 roku tłumaczył, że z jego konta zaczęto rozsyłać wulgarne treści, co zmusiło go do podjęcia decyzji o wykonaniu kopii binarnej danych oraz usunięcia ich z serwerów Wirtualnej Polski. 4 dni później, 14 czerwca, złożył pisemne zawiadomienie do ABW o możliwości popełnienia przestępstwa. Jednak dopiero 25 czerwca służby poprosiły o wydanie kopii zapasowej skrzynki, a sam Dworczyk przekazał ją dopiero 29 czerwca, czyli 3 tygodnie po tym, jak cała sprawa ujrzała światło dzienne. Gdy śledczy zaczęli analizować przekazane dane, spotkała ich spora niespodzianka, kopia zawierała zaledwie 46 880 plików. To zaledwie ułamek pierwotnej liczby wiadomości. Co jeszcze bardziej niepokojące, wśród tych wiadomości niemal całkowicie brakowało maili wychodzących, czyli tych pisanych przez samego Dworczyka. Pozostały jedynie te, które stanowiły fragmenty dłuższej korespondencji, gdzie odpowiedzi były zawarte w ciągu wiadomości. Analiza zawartości nasuwała jeden wniosek: ktoś celowo usuwał wybrane wiadomości z określonych dni. Według ustaleń prokuratorów, to sam Michał Dworczyk miał podejmować decyzje, które wiadomości mają zostać zachowane, a które bezpowrotnie usunięte. Tego rodzaju działania przyniosły poważne konsekwencje. Po pierwsze, osoby odpowiedzialne za włamanie i publikację maili dysponują znacznie szerszą wiedzą na temat treści tej korespondencji niż służby państwowe i śledczy. Oznacza to, że mogą manipulować ujawnianymi informacjami, dawkując je w sposób korzystny dla siebie, a zarazem destrukcyjny dla przeciwników politycznych i instytucji państwowych. W praktyce władze państwowe pozostają ślepe wobec całości materiału, który trafił w niepowołane ręce, co samo w sobie może mieć wpływ nie tylko na reputację konkretnych osób, lecz także na bezpieczeństwo całego kraju.
Według ustaleń prokuratury, jednym z najbardziej kontrowersyjnych i jednocześnie kluczowych wątków całej sprawy była nie tylko sama skala wycieku informacji, lecz także to, co wydarzyło się tuż po tym, jak do włamania doszło. Okazało się bowiem, że w trakcie czyszczenia skrzynki e-mailowej zniknęły nie tylko ogólne wiadomości, lecz również te o charakterze phishingowym, a więc zawierające oszukańcze treści mogące służyć do wyłudzania danych. Co jeszcze bardziej istotne, zniknęły również odpowiedzi ministra na tego rodzaju podejrzane wiadomości. Tego typu korespondencja mogła stanowić niezwykle cenny materiał dowodowy, mogący naprowadzić śledczych na to, kto stał za cyberatakiem i w jaki sposób go przeprowadził. Nawet jeśli konkretne nazwiska sprawców pozostałyby nieznane, to analiza metadanych, adresów IP, czy nawet charakteru i stylu wiadomości mogłaby wskazać na konkretny kierunek działań przestępczych, czy to wschodni, czy może zupełnie inny. Niestety według ustaleń prokuratury, Michał Dworczyk miał zwrócić się o pomoc w czyszczeniu skrzynki do osoby, która doskonale znała się na technikaliach związanych z usuwaniem danych. Ta osoba, korzystając z zaawansowanych narzędzi, usunęła część korespondencji w taki sposób, że nie dało się jej później przywrócić, nie istniały kopie zapasowe, nie było też możliwości odzyskania informacji z poziomu serwerów. Była to więc nie tylko ingerencja w potencjalny materiał dowodowy, lecz także działanie, które pozbawiło śledczych jakiejkolwiek szansy na pełną rekonstrukcję zdarzeń. W ten sposób prokuratura straciła dostęp do danych, które mogły stanowić punkt wyjścia do zbadania rzeczywistego zagrożenia dla bezpieczeństwa państwa. Trudno bowiem rzetelnie ocenić skalę zagrożenia, gdy nie ma się pełnego obrazu tego, co zostało skradzione, do jakich informacji uzyskano dostęp, a przede wszystkim, jakie były intencje i możliwości sprawców. Zaginęły dane źródłowe, które mogły pozwolić na zbudowanie chronologii działań włamywaczy, a to oznacza, że państwo polskie zostało pozbawione jednego z najważniejszych narzędzi do obrony przed podobnymi atakami w przyszłości. Na tym jednak nie kończą się zarzuty wobec byłego ministra. Drugim, równie poważnym zarzutem, jest niedopełnienie obowiązków służbowych, wynikających wprost z ustawy o ochronie informacji niejawnych. Z przeanalizowanej przez śledczych zachowanej korespondencji, a także z materiałów wyciekłych do internetu, jednoznacznie wynika, że Michał Dworczyk wykorzystywał swoją prywatną skrzynkę e-mail nie tylko do bieżącej komunikacji, ale także do prowadzenia rozmów na temat obronności kraju, działalności służb specjalnych, relacji międzynarodowych Polski czy spraw, które objęte były tajemnicą państwową. Tego rodzaju dane powinny, zgodnie z obowiązującym prawem, być przesyłane wyłącznie za pośrednictwem specjalnie zabezpieczonych urządzeń i za pomocą służbowych skrzynek e-mail, które objęte są kontrolą i zabezpieczeniami instytucji państwowych.
Prokuratura wskazuje, że takie postępowanie stanowiło działanie na szkodę interesu publicznego i doprowadziło do tego, że nieustalone osoby trzecie mogły uzyskać dostęp do informacji o fundamentalnym znaczeniu dla polityki wewnętrznej i zagranicznej Polski. W związku z tym zapowiedziano, że Dworczyk może usłyszeć nie jeden, ale dwa zarzuty, zarówno za utrudnianie śledztwa, jak i za złamanie przepisów dotyczących ochrony informacji niejawnych. Gdy media po raz pierwszy zaczęły donosić o tym, że śledczy podejrzewają byłego ministra o celowe niszczenie dowodów, sam zainteresowany postanowił odnieść się do tych oskarżeń publicznie. W oświadczeniu zamieszczonym na platformie X, europoseł stwierdził, że od samego początku współpracował z funkcjonariuszami ABW oraz prokuratury, zgłosił włamanie natychmiast po jego wykryciu i nie wydał żadnej dyspozycji związanej z kasowaniem maili. Twierdził, że wszystkie jego działania były podejmowane za wiedzą i za aprobatą odpowiednich służb. W obronie Dworczyka stanął również Janusz Cieszyński, były pełnomocnik rządu Mateusza Morawieckiego do spraw cyberbezpieczeństwa. W serii wpisów opublikowanych na tej samej platformie zapewniał, że cała sytuacja to efekt nieporozumienia oraz zwykłego błędu technicznego. Jak twierdził, podczas wykonywania kopii zapasowej doszło do pomyłki, skopiowano jedynie wiadomości przychodzące, a wychodzące zostały pominięte nie z premedytacją, lecz przez przypadek. Cieszyński tłumaczył także, że cała zawartość skrzynki na portalu Wirtualna Polska została usunięta, zanim jeszcze ruszyło formalne śledztwo i zanim ABW podjęła jakiekolwiek czynności w tej sprawie. Uzasadniał to tym, że nawet po zmianie hasła do konta w systemie logowania nadal widoczne były próby nieautoryzowanego dostępu, co mogło świadczyć o tym, że włamywacze wciąż obserwowali skrzynkę. Z tego powodu, jego zdaniem, podjęto decyzję o wykonaniu kopii lokalnej i usunięciu danych z serwerów, by uniemożliwić dalsze wycieki. Dodał, że funkcjonariusze ABW uzyskali dane właśnie z tej lokalnej kopii, a działania były wykonywane na podstawie decyzji prokuratora. W jednym z kolejnych wpisów Cieszyński potwierdził wprost, że doszło do błędu. Jego zdaniem kopia zapasowa została wykonana w sposób niepełny, ograniczając się jedynie do wiadomości przychodzących, ale, jak zauważył, większość z nich i tak istniała w oryginalnej formie, ponieważ były to odpowiedzi na konkretne zapytania. Nawet jeśli jego wersja wydarzeń jest prawdziwa, nie tłumaczy ona faktu, że zniknęły nie tylko pojedyncze odpowiedzi, ale również całe ciągi korespondencji z konkretnych dni, zarówno wychodzące, jak i przychodzące. To zaś nasuwa pytania o rzeczywisty charakter ingerencji w dane oraz intencje osób, które brały udział w ich usuwaniu. Z dokumentów prokuratorskich wynika, że śledczy ustalili tożsamość osoby, która dokonała fizycznego usunięcia maili. Osoba ta została objęta postępowaniem karnym i już usłyszała zarzuty związane z utrudnianiem śledztwa. Jej zeznania, co więcej, stanowią dziś jeden z kluczowych elementów budujących podstawę oskarżenia wobec Michała Dworczyka. Cała sprawa nie tylko pokazuje, jak cienka bywa granica między błędem a działaniem intencjonalnym, lecz także ujawnia, jak łatwo w epoce cyfrowej można zatrzeć ślady, nawet te, które mogą mieć kolosalne znaczenie dla przyszłości państwa.